Witamy, jesteśmy w Szkole Walki Drwala i specjalnie dla BJJFANATICS pokażemy Wam dwie techniki. Jedno to obalenie zapasów, drugie to przejście do pozycji bocznej.
Fuck your bandana, we don't see no colors. I want a holiday, I tell her pack your luggage. They're like storms, why you only doing covers? I'm sitting on some bangers, you can go and
Wszystkie nieprzygotowane zejścia kończą się tu haczykami, wybroną i tak dalej. Tak samo jak i trzeba to zejście przygotować. Tu będzie przygotowanie znana wszystkim grapplerom przeprowadzka. Zbijając nadgarstek, wyciągam sobie rękę tu. Kiedy już sobie otworzyłem drogę do ponogi dynamicznym ruchem, schodząc na wysoko, biegnę do przodu, głowa wychodzi z tej strony, obalenie do pozycji bocznej. Hop.
Got your girlfriend on my phone, she got some pussy for me. I get my little bro to mash and make him cook it for me. All this talking's gonna get a nigga into beef shit. I'm on my little bunkers, murder mile heath shit. They're talking recce, but them niggas haven't seen shit. I've seen them turn from gangsters into pussies, nigga, real quick, real quick, real quick. Run storms, run storms, please storms. That nigga's got a gun storms. They love storms, so if that nigga bun storms, they'll come for him. You can
Zaczniemy od przejścia do pozycji bocznej. Jesteśmy, kiedy ja sobie tu stoję i zamierzam przejść sobie do boku. Wiadomo, że dla mnie lepszą pozycją będzie, jeśli przechodzę boczna niż garda. W pierwszym ruchu kładę, staram się ułożyć rękę na jego biodrze, drugą na kolanie, czyli zająć tą pozycję. W tym momencie jestem ciężarem ciała na rękach, a nie na nogach. Przynoszę ciężar ciała na rękach, na ręce po to, żeby moje nogi mogły zajść do boku. Jeśli tu kolega nadblokuje dwoma rękami lub jedną przejście do bocznej, mój bark, że tu i chcę tu włożyć, mogę sobie przejść pod tą nogę na drugą stronę, mam pozycję boczną.
you can go and suck your mothers, but for now I might just take your little tune and then I kill it. We're just warming up, I swear it's been a minute. We got the EP coming soon, we're almost finished. I just dashed my boy a drawer and tell him bill it. Oh Lord, I'm the one to get it popped. I just phone my brother Flips, we're going shop. Another rapper's talking shit, I need a coffin. And we don't care about your tape or when it's dropping, nigga. Oh shit, promoters on the phone, he's got a booking for me. I got pagans on my phone, they say they're looking for me. Got your girlfriend on my phone, she got some pussy for me. I get my little bro the mash and make him cook it for me. All this talking.